Na razie jest taki dobry, te, ten dobry, partia nie była w stanie ze swojego wnętrza wyłonić mocnego kandydata, no bo tak było, tak? Ani Karrenbauer, Kramp-Karrenbauer, ani Laschet nie byli takimi mocnymi kandydatami, no to będzie, niech to będzie taki przejściowy kandydat. Notabene Merkel też była takim przejściowym kandydatem <laughs> po, po tym na, przewod-, na przewodniczącą partii, po tym jak odszedł od władzy Helmut Kohl. Przypomnijmy to sobie. Też baronowie partyjni mówią, wybierzmy tą, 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 tą dziewczynkę z, ze wschodnich Niemiec i potem się zobaczy, za tych kilka lat się zobaczy, który z nas jest najsilniejszy i, i który z nas obejmie przywództwo w partii, no bo te skrzydła się blokowały i nie były w stanie wyłonić przywództwa.